Witajcie serdecznie, nazywam się Agata Szymańska. W marketingu sieciowym jestem od 2 lat. Na warsztatach Piotra Kreniga, mistrz profesjonalnej rekrutacji, jestem po raz pierwszy. Przyjechałam tutaj, ponieważ chcę być profesjonalna w prowadzeniu biznesu. Nauczył mnie tego sport, biegam na co dzień, przygotowuję się do maratonów, do maratonu, do maratonów. Co mi dały te warsztaty? Wiem, że wpłynęły na moje życie osobiste już w tej chwili, a to, co się zadzieje w biznesie od poniedziałku, jestem pewna, że będzie się działo, więc jeżeli się zastanawiacie jeszcze, czy skorzystać, nie zastanawiajcie się dłużej. Ogromne zmiany Was czekają, pozytywne. Dawajcie, zapraszamy.
Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, od ponad 25 lat jestem przedsiębiorcą. Każdy biznes, który prowadziłam, starałam się i wiem od moich klientów, że robiłam to bardzo profesjonalnie. Przez wiele lat projektowałam wnętrza. Przez wiele ostatnich lat projektowałam wnętrza. I wiecie co? Uświadomiłam sobie, że sprzedaję swoją godzinę czasu, godzinę swojego życia za pieniądze. Postanowiłam to zmienić. Nazywam się Beata Zatorska i od kilku lat zajęłam się nową ekonomią, czymś nowym na rynkach światowych i rynku polskim, a mianowicie marketingiem sieciowym. I muszę Wam powiedzieć, że spaliłam to, co mogłam spalić na początku, ponieważ potrzebowałam szkoleń. Potrzebowałam się wyszkolić na profesjonalnego networkera. Ale kilka lat temu o tym nie wiedziałam. Dopiero, jak to mój mąż mówi, fortuna wydana na szkolenia spowodowała, że jestem w tym miejscu, w którym jestem dziś. Prowadzę z sukcesem swój zespół, jesteśmy w pierwszej dziesiątce w kraju i to szkolenie, na którym dzisiaj jestem, absolutnie wiem, że jest obowiązkowym szkoleniem dla całego mojego zespołu. Dlaczego? Dlatego, bo dowiedziałam się tutaj rzeczy, o których nigdy nikt wcześniej mi nie mówił. Byłam postawiona w rolach i w sytuacjach, w których nigdy wcześniej nie zostałam postawiona. I te sytuacje były na tyle realne i na tyle prawdziwe, że teraz, kiedy wyjdę z tej sali szkoleniowej, kiedy znajdę się w realnym świecie, będę mogła te wszystkie umiejętności po prostu wykorzystać.
Więc z tego miejsca chciałabym do Was wszystkich zwrócić się z takim apelem, że po prostu nie może Was tu nie być, bo to szkolenie jest właśnie tym szkoleniem, na którym powinniście być wszyscy obowiązkowo. Dziękuję bardzo.
Witam Państwa, nazywam się Aleksandra Błotko. Przyjechałam tutaj na szkolenie Piotra Kreniga, mistrz profesjonalnej rekrutacji. W marketingu sieciowym działam 25 lat. Wydawałoby się, że co ja tutaj robię? Praktycznie powinnam już wszystkie cechy marketingu sieciowego znać, wszystkie tajniki, a jednak tak nie jest. To szkolenie dało mi niesamowity rozwój. Przede wszystkim pozwoliło mi wrócić z powrotem do korzeni, do początku, kiedy zaczynałam. Pozwoliło mi jak gdyby odświeżyć mój umysł i stałam się znowu nowym, świeżym umysłem do rekrutacji młodych ludzi, ponieważ zawsze to był zamysł, żebym ja mogła szkolić młodych ludzi, żebym mogła do nich docierać i tak naprawdę wiek nie ma znaczenia, ponieważ jeśli chodzi o moją osobę, to ja sobie zaprogramowałam ten wiek życia dosyć wysoki i ja po prostu jeszcze mam bardzo dużo do zrobienia, mam bardzo dużo do przekazania, przesłanie całe moje jest bardzo bogate i dlatego zachęcam wszystkich Państwa, czy to są młodzi ludzie, czy to są starsi, w każdym wieku, na każdym etapie życia po prostu samorozwój jest najistotniejszą rzeczą, jaką po prostu potrzebujemy. I niesamowicie dużo dało mi tutaj bycie z młodymi ludźmi, z różnymi ludźmi, z różnymi ludźmi z marketingu sieciowego, tak zwane szkolenia ponad podziałami. To jest niesamowicie bogate. Robiliśmy to z Piotrem kiedyś w 90. latach. To jest niesamowity fenomen, ponieważ wnosimy najważniejszą wartość do życia tych młodych ludzi, czyli wnosimy szkolenia ponad podziałami, dzielimy się doświadczeniami, dzielimy się niesamowitymi przeżyciami, to co nas dotyczy, to co możemy zrobić, ile z tego rynku, tego kawałka torta możemy dla siebie uszczknąć. Bardzo serdecznie wszystkich zapraszam i uważam, że każdy powinien na tym szkoleniu tutaj się znaleźć. Dziękuję bardzo.
Witam serdecznie, nazywam się Marzena Warowna i od kilku lat już działam w marketingu sieciowym. Dla mnie zawsze ważna była kwestia profesjonalizmu i dawania z siebie 100% w tym, co robię. Na warsztacie Mistrz Profesjonalnej Rekrutacji jestem już drugi raz. Zapytacie dlaczego? Dlatego, że zauważyłam, jak ogromną wartość ten warsztat wprowadził w mój biznes już po moim pierwszym pobycie w grudniu.
Wprowadziłam pewne zmiany na wielu płaszczyznach. To były zarówno rozmowy, zmiany ogromne w rozmowach biznesowych, ale także rozmowach z klientami, ale tak naprawdę też rozmowy z moim najbliższym otoczeniem, przyjaciółmi, współpracownikami, rodziną, dziećmi. Jest to niesamowite narzędzie. Dlaczego jestem drugi raz? Ponieważ chcę ugruntować tą wiedzę i dzisiaj wiem już, jak wiele daje właśnie taka powtórka. Także serdecznie zapraszam wszystkie osoby, które chcą poznać ten warsztat i które chcą go w profesjonalny sposób wprowadzić do własnego biznesu. Dziękuję bardzo.
Witam wszystkich. Joanna Konkol, w marketingu, network marketingu jestem od 9 lat. Z wykształcenia jestem nauczycielem matematyki. Bardzo ważne dla mnie jest to, że chcę się ciągle uczyć i rozwijać. Dlatego tutaj przyjechałam, ponieważ miałam wiele obaw, jak mój biznes wygląda. Trudno było mi wszystko to połączyć. Bardzo dużo się tutaj nauczyłam, wiele korzyści wyniosłam z tych warsztatów mistrza profesjonalnej rekrutacji. Bardzo wszystkim polecam te warsztaty, ponieważ Piotr jest profesjonalistą i bardzo dużo Was nauczy. Jeszcze raz zachęcam wszystkich o skorzystania z tych warsztatów.
Dzień dobry, nazywam się Dorota Szalińska. Ja dopiero zaczynam swoją drogę w marketingu sieciowym, ale przyjechałam na MPR, ponieważ chciałam się nauczyć profesjonalnych, prawidłowych narzędzi, które będą mi potrzebne w rozwijaniu biznesu i nie popełniać błędów. Więc zachęcam wszystkich początkujących, którzy chcą spróbować rozwijać biznes w marketingu sieciowym. Zachęcam do przyjazdu tutaj na warsztaty Piotra Kreniga.
Piotr Krenig z tej strony. Do zobaczenia.